Mówią, że syf, mówili, że syf. Nie
Siema, z tej strony Wikt0ro vskyy, to jest specjal na 50 subskrypcji. Słuchajcie, drodzy widzowie, przepraszam, że nagrałem tak. Ale słuchajcie, tak właśnie na tym specjalu będę chciał pokazać wam moje stanowisko gamingowe. Ogólnie tak zaczynam streamować. Pokażę wam, czym nagrywam, znaczy czym nagrywam program do montowania, ale on się nie chce odpalić, więc najpierw zacznijmy, nie zacznijmy odtąd, ale najpierw wam pokażę, co przed chwilą nabyłem. Przepraszam, że za bałagan. Proszę bardzo, nabyłem przed chwilą pasek LEDów. Taki pasek LEDów pięknych. Tutaj mam ten bardzo fajny. Już sobie zmienię teraz kolor. Zmieniłem. Teraz sobie zmienię na flasha. No to ja tego nie polecam, ale ja wolę tak, bo tak pięknie wygląda, więc ja je włączam. Wyłączam je i je odłączę. Później sobie, albo je włączę, niech się świecą. Więc pasek LEDów fajny. I teraz przechodzimy teraz do stanowiska. Tutaj mam fotel swój z Ikei. Więc przechodzimy do stanowiska. Więc nie zapomnijcie o PC i subskrypcji. Tak. Słuchawki od Arty. Dobre, są, dobrze się na nich gra. Dostałem je bodajże 3 tygodnie temu, albo 3 tygodnie temu coś takiego dostałem. Przepraszam, musiałem się schylić i muszę włączyć tutaj ten LEDy. Więc przepraszam. I właśnie to są słuchawki Artsy. One tam nie wiem, ile kosztowały, tam gdzieś tanie były. Ale są fajne, bardzo, bardzo dobrze się je używa. Dobre są, bo jak na przykład chce się je rozłożyć, to one wracają do siebie. Tutaj mają na jakie uszy są. Ogólnie one nie są podłączone, więc ja je odkładam tutaj. I tak, teraz przechodzimy, rozsuwamy tutaj. Ogólnie mam nadzieję, że się odcinek wam spodoba, tak. Przechodzimy do klawiatury. Klawiatura Titanium. Marka, za chwilę wam powiem, jaka to jest. Czekajcie, gdzie to jest. To jest KT 101. O, sorry. Titanium. Ogólnie to jest dobra klawiatura, mam już ją od 10 lat. Przeżyła dwa zalania. No i dobra jest, ale niedługo będę ją wymieniał na inną, na lepszą, więc odcinek też będzie. Więc fajna, tanio była tam 100 zł, to 100 zł koszt tego. No i teraz przechodzimy do myszki. Myszka Titanium model TM110K. No też dobra jest. Mam ją 5 lat chyba, ale też ją będę zmieniał niedługo, więc niedługo też odcinek będzie. I przechodzimy do podkładki.
Podkładka, nie wiem, jaki to jest rodzaj podkładki, ale bo dostałem tu na Dzień Chłopaka. Ale dobrze się, ten mam już ją 3 miesiące, coś takiego. 3, 4. 4 miesiące. Dobrze się na niej gra. Jest płynna. No i płynna jest, no i dobrze. No, więc za 5 PC subskrypcji. Tutaj sprzęt, którego nie używam, więc nie zwracajcie uwagi na monitor. A teraz też przechodzimy do głównej rzeczy, czyli do stanowiska. Widać moją twarz. Przepraszam, no i stanowisko to jest laptop Lenovo, jak widzieliście. Jak widzieliście z tej strony, Lenovo. Nie znam jego całej ten, ale ma... Tutaj macie Inter Premium. Tutaj muszę sobie poczytać wszystko, tylko nie wiem, co to jest w ogóle. No i właśnie tak, ja za chwilę muszę odpalić go. Odpalamy go. Odpalamy mojego laptopa. Będę musiał za chwilę hasło wpisać. Więc nie zapomnijcie o PC i subskrypcji. A ten odcinek właśnie nagrywa się za pomocą Samsunga Galaxy J3 2019 czy 17. I dobra. Aha, dobra. I tak. Nagrywam OBS-em, jak widzicie. OBS-em i montuję tym filmy. Tylko że jak montuję filmy, to właśnie nie mogę tym montować filmów, ponieważ znaczy mogę montować filmy, ale po prostu nie mogę wrzucić ich na YouTube'a. Dlatego szukam montażysty. Więc wchodzimy na OBS-a. Na streamach ogólnie mam bardzo mało kratek. Na streamach, znaczy na streamach ogólnie. Pamiętajcie, stream będzie, niedługo będzie stream sylwestrowy, więc zapraszam was do wbijania. Muszę wam pokazać OBS-a. Skróty ogólnie wam pokażę, tak uruchomimo to. Pokażę wam moje skróty, czym nagrywam, czym wyłączam nagrywanie. Pauzowania nie mogę zrobić, ponieważ na laptopie nie chce działać pauzowanie. Się w ogóle włączy? Dobra, włączyło się. A, włączyło się. Ogólnie OBS mam na większość i tak. Że na przykład chcecie pokazać nagrywanie.
Znaczy nie. Nie, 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 nie. W ustawienia wchodzimy. U OBS-a. Przepraszam. I skróty klawiszy. Tak, nagrywanie to mam P na klawiaturze, czyli P, dlatego zawsze na odcinku muszę dwa razy tak, dwa razy P wcisnąć, bo ten. Zatrzymanie nagrywania to mam delta, będą się niedługo zmienić. I pauzowanie to mam C, tylko że jak naciskam C, to mi się nic nie dzieje ogólnie. I znów nagrywanie to mam O, ale O też mi się nic nie dzieje. Stream. Streamuję na YouTube, wszystko serwer. Serwer mam chyba na Premier YouTube, więc ja wam pokażę wszystko, na jakich ustawieniach jest. Ja weźmie od głównych. Streamy to już widzieliście. Wyjście. Dźwięk. Obraz. Skróty klawiszy. Zaawansowane. No i to wszystko. Nie, zmiany nie mają być zapisane. Czekajcie, muszę jeszcze raz wejść w ustawienia. Czekaj, klawisz, dobra, klawisz, wszystko w porządku. Więc słuchajcie, drodzy widzowie, tak się właśnie wygląda moje stanowisko. Więc teraz tak. Wezmę, pozwólcie, że ja go wezmę, wyłączę. Tak, drodzy widzowie, wygląda moje stanowisko. Tam ledy się świecą. Więc tam nie patrzcie, bo tam ten tak właśnie wygląda moje stanowisko. Niedługo będziecie mogli się spodziewać odcinka z nowej klawiatury, z nowej myszki. Więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, cześć, nie zapomnijcie o PC i subskrypcji. Cześć, cześć, pa, pa. Następny special będzie na 1000 subskrypcji albo na 100. Więc ja się z wami żegnam. Cześć i czołem. Pa, pa.